W strategii naszej firmy zawsze ważna była pomoc najbardziej potrzebującym, dlatego od kilku lat prowadzimy program, w którym realizujemy instalacje na dachach domów dziecka. Zobaczcie sami, dokąd tym razem trafiła ekipa Polenergii.
Tym razem mogliśmy zrealizować projekt dla Domu Dziecka w Jasieńcu Iłżeckim Dolnym. Instalacja o mocy 20 kWp jest w stanie pokryć ponad 50% obecnego zapotrzebowania na energię elektryczną, co daje wymierne korzyści finansowe w postaci około 14 tysięcy złotych rocznie.
Taki dar przekazanej tej właśnie instalacji jest dla nas ogromną, ogromną radością. I okazujemy tak naprawdę ze swojego serca ogromną wdzięczność, że firma z takim gestem dobroci dla nas po prostu wyszła.
Instalacja składa się z 52 modułów, które ze względu na wysokość budynku musieliśmy transportować podnośnikiem koszowym. Ekipa zakończyła montować panele na jednej połaci, zostało dokręcić na drugiej. Czekamy na wymianę licznika na dwukierunkowy, po czym instalacja zacznie produkować prąd.
Każda instalacja firmy Polenergia jest sprawdzana pod względem ściśle określonych wytycznych. Instalacja ta właśnie przeszła audyt, w skład którego wchodziły pomiary elektryczne, łącznie ze sprawdzeniem dachu pod względem jakości montażu. Instalacja jest gotowa na co najmniej 25 lat pracy.
Nasze rachunki za prąd miesięcznie wynoszą około 2000. Jest to dość duże obciążenie finansowe, dlatego taka instalacja, no po prostu mogę powiedzieć ze szczerego serca, będzie dla nas ogromnym odciążeniem. Dzięki temu będziemy mogli środki finansowe zaoszczędzone dzięki tej instalacji przeznaczyć na po prostu gro innych potrzeb naszych dzieci i naszej placówki. A potrzeb jest w placówce bardzo wiele, gdyż przebywa 42 dzieci, najmłodsze z nich ma 3 latka, najstarsze 22 lata.
Być może stworzona instalacja zarazi pasją dzieci z domu dziecka do energetyki odnawialnej i w przyszłości będziemy razem tworzyć zieloną Polskę.